Cześć, witam serdecznie widzów kanału G M P Garaż Moja Pasja.
Dzisiaj mam na stole przedstawiciela Samsunga. Jest to odkurzacz jeszcze z czasów, kiedy to użytkownik, a nie urzędnik w Brukseli decydował, jakiej mocy urządzeniem chce się sprzątać. I jest to odkurzacz o mocy dwóch kilowatów. Prawdę powiedziawszy, bardzo dobry. Pracuje już ponad piętnaście lat chyba. Ma do sprzątania jakieś sto pięćdziesiąt metrów. Tutaj macie tabliczkę znamionową. No i tak jak powiedziałem, dotychczas sprawował się znakomicie, ale po piętnastu latach jednak trzeba będzie do niego zajrzeć i zobaczyć, co się stało. Objawy, jakie się ukazały, to taka niewielka ilość dymu tutaj gdzieś z tylnej części odkurzacza. Może być to silnik, chociaż nie podejrzewam, bo w przypadku spalenia silnika to tego dymu powinno być więcej i ten zapach powinien być bardziej intensywny, a z niego praktycznie nie, nie pachnie. Najprawdopodobniej coś z elektroniki, nie wiem, może jakiś kondensator wysechł i, i, się, i się rozleciał, może jakiś inny element. No zobaczymy. Na razie będę go rozbierał. Jest to odkurzacz bezworkowy, bardzo łatwo się go rozbiera. Tutaj ma ten swój cyklon, czyli takie bezwładnościowe oddzielanie brudu od powietrza. Działa to naprawdę dobrze. Odpowiedni układ filtrów. Tutaj taki filtr wstępny. I tam jest taki filtr do silnika, tylko tutaj filtr HEPA, później wychodzący. I tu jeszcze na koniec też w bokach ma takie filtry końcowe, które już jakieś resztki też pyłków jeszcze zatrzymują. Także fajny odkurzacz, no ale będziemy mieli możliwość doświadczenia naprawy jego. Żeby go rozebrać, to trzeba poszukać jakichś wkrętów, zatrzasków. Tutaj widzę dwa. Na pewno trzeba będzie je wykręcić. Tam są, tu jest filtr. Tutaj pod filtrem są kolejne dwa, z jednej i z drugiej strony. No ale to chyba jeszcze nie wszystko. Tutaj są, jest rączka. No zobaczymy. Przystępuję do rozkręcania i zobaczymy, jak to będzie szło. Takiego odkurzacza jeszcze nie naprawiałem, także będzie jakieś też nowe doświadczenie i dla mnie. A zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Przystępuję do rozbierania. Czyli wykręcam te wkręty po kolei.
Teraz te dwa następne, czyli te stąd, a tu już mam wkrętaczek za długi. Muszę... Okay. Plastik, także to. A to moja przyjaciółka tutaj daje znać. Pokaże się piękna, pokaż się. Chodź, liczna. No i tutaj mam już wykręcone. Myślę, że kolejny element, który trzeba zdemontować, to będzie ta rączka tutaj. I tutaj może się posłużymy czymś takim, przy czym tą rączkę trzeba demontować w takiej pozycji, jak jest tu teraz w tej chwili. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ok. I tu już mamy zdjęte. Ona ma tutaj takie wycięcia właśnie tylko w tej pozycji. Jest ten ząbek i tylko tak da się zdjąć. Później ona wchodzi. Chodzi o to, żeby ona nie spadała w trakcie, jak się nosi odkurzacz za tą rączkę. Czy to mamy zdemontowane? Nadal nie ma chęci odejść. Czyli musimy mieć jeszcze jakieś elementy. No tak. Tu się schował, schował nam jeszcze jeden wkręt. Tam na samym dole głęboko schowany. Czyli kolejny element do odkręcenia. Okay. O, teraz już zaczyna coś się ruszać. Już jest zdecydowanie lepiej, ale no to jeszcze nie jest to, co bym chciał, żeby było. To by trzeba było zdjąć tą podpórkę. Być może tam są jeszcze jakieś wkręty, zobaczymy. Trzeba to zdjąć. Najprawdopodobniej też trzeba tutaj będzie podwadzić. No to próbuję to zdjąć, zobaczymy, jak to mi zechce, czy nie zechce zejść. Myślę, że zechce. Już to jakby z tej jednej strony zeszło. No nie jest to takie straszne, tak jak widzicie tu. Należy podwadzić. No, siły trzeba użyć dosyć sporej, ale porządny wkrętak i już to mi tutaj zeszło. Jest ok.
Teraz to jeszcze wygląda mi na to, że w tym miejscu się coś trzyma, tak jakby może jakiś zatrzask. Zobaczymy. Mhm. O, jest, jest, dobrze. No to taką samą czynność powtarzamy z drugiej strony. I tutaj już mamy wierzch zdjęty. Aczkolwiek ostrożnie, bo tam mogą być jakieś kabelki. I są kabelki oczywiście. Tutaj jest złącze, jest jakaś kosteczka. Ale ona da się chyba wypiąć. O, jest. Jest, pięknie się wypiewa. A jak jest po prostu zrobione dobrze. Cicho, nie denerwuj się. Pokaż się i się nie denerwuj. Jak jest zrobione dobrze, to jest po prostu dobrze. Po piętnastu latach, widzicie, bez żadnego problemu to się rozbiera. No to jest tylko panel taki wyświetlacza. Tutaj jest wyłącznik i cały szereg diod, one się świecą w momencie, jak pracuje odkurzacz. On może pracować w takich trzech modach, na minimalnym ssaniu, na średnim, na maksymalnym albo na automatycznym, to nawet w czterech. I w zależności od tego właśnie, w jakim cyklu on pracuje, to tutaj się świeci mniejsza albo większa ilość tych diod. To jak uda się go nam naprawić, no to zobaczycie na koniec filmu, jak tu pięknie niebiesko się to świeci, o ile pamiętam, że to niebiesko. Ok, także tu to raczej nic się wydarzyć nie mogło, bo tu jest, mówię, tylko ten, ten panel. I, i natomiast, no być może tutaj coś się wydarzyło, bo tutaj jest elektronika i zobaczymy dalej. No ale musimy zdjąć tą, tą pokrywę. Tu mamy jakieś wtyczki, nie wiem, czy ta pokrywa zejdzie, czy nie zejdzie. Tutaj wkręta, wkrętu już nie ma. Ok, to próbujemy dalej. No i pięknie. I schodzi wszystko. O, jest pięknie modułowo zbudowany. I co? I tu mamy kolejne kabelki też do wypięcia, też na ładnych wtyczkach. No, czyli rozpinamy. I ładnie oznaczone kolorami, także nie można ich pomylić. Ta ma cztery piny i ta ma też cztery piny. I nawet by pasowały, żeby je zamienić. Ale przy składaniu trzeba pamiętać o tym, żeby kolor był do koloru. Po to jest to zrobione, bo inaczej może być katastrofa. Czyli to mamy wypięte. No i tutaj mamy naszą elektronikę. I co tu można by teraz zrobić? W zasadzie nic takiego nie widać, ale tutaj widać, że są dwa kabelki podwójne. Ten wychodzi od zwijacza kabla, czyli to będzie zasilanie główne.
Natomiast ten drugi kabelek idzie do silnika, czyli to musi być zasilanie do silnika. Ma tylko dwa piny, także nie ma tutaj żadnego sterowania. Jest to po prostu takie złącze na, na, na dwieście dwadzieścia woltów czy dwieście czterdzieści w tej chwili. I, no i cóż, pierwsza rzecz, jaką mogę zrobić, to podłączyć silnik bezpośrednio do napięcia, żeby sprawdzić, czy to jest kwestia silnika, czy kwestia elektroniki, bo no to będzie taki pierwszy, pierwsza faza sprawdzania, eliminowania, gdzie powstało uszkodzenie. Mam tu już taki kabelek prowizorycznie do, do, do podłączenia. Wielu początkującym odradzam, no, żeby się bawić z prądem, to trzeba mieć uprawnienia. Mogę się pochwalić, że, że posiadam takie, choć chyba nieaktualne już, bo kiedyś robiłem sobie uprawnienia sepowskie. No i, i cóż, podłączę teraz tutaj, tylko znowu nie należy się pomylić. Sprawdzić dwa, trzy razy, czy na pewno ten kabel to jest ten kabel. No ten jest na pewno do silnika, już to widzę. Tu jeśli chodzi o podłączenie kierunku, to nie ma znaczenia, to jest na pewno silnik prądu przemiennego, także to nie będzie miało znaczenia. No i tak tutaj po prostu bezpośrednio pod kostkę podłączę te kabelki. No i zobaczymy, wybuchnie czy nie wybuchnie. Tutaj dobrze byłoby ten silnik przytrzymać, bo on już nie jest mocowany, żeby sprawdzić, co, czy on zacznie chodzić, czy nie zacznie chodzić, tak na krótko. I jeśli zacznie, to czy to będzie normalne obracanie się silnika, normalny dźwięk, czy też może zacznie dymić, kurzyć, zobaczymy. Robimy test. Uwaga. No i tak jak słychać, bardzo ładnie chodził. Wypchnął tutaj na Cicho, o co ci chodzi? No i o co ci chodzi, powiedz? Poszłabyś na spacerek, nie? Tak jak było widać, to wszystko silnik, jeśli chodzi o silnik, to funkcjonuje poprawnie. No myślę, że to dobra wiadomość, bo naprawa silnika mogłaby być bardziej kosztowna, szczególnie gdyby miał spalone uzwojenia, to w zasadzie nawet nie wiem, czy się opłaca, czy nawet jest taka możliwość. Także trzeba szukać przyczyny w elektronice. Nie ma wyjścia. Odkręcę tą płytkę i zobaczymy, co tutaj będzie w tej płytce. Może coś się da ujrzeć na oko. Jeśli da się, to dobrze, jeśli się nie da, no to myślę, że jedynym wyjściem będzie po prostu poszukanie całej takiej płytki. Może da się to gdzieś dokupić. Wygonię cię zaraz stąd.
A jeśli nie, no to to też będzie niestety złom. No i zaraz popatrzymy z bliska na tą płytkę przez kamerę, żebyśmy wspólnie mogli zobaczyć, co tu jest. Ok, przyjrzymy się jej z bliska za pomocą oka kamery. Tu, tutaj w zasadzie nic, nic nie widać. Wszystko jest elegancko. Lecimy sobie dalej. Jest elegancko. Tutaj jest jakiś yy, triak albo tyrystor na, na chłodzeniu. Tutaj też ta płytka jest y, zagłębiona gdzieś tam do silnika, po to zapewne, żeby była dobrze chłodzona. O i tutaj widzę, i tutaj już widzę, jest taki element, który wygląda bardzo podejrzanie. Może być to, może być to tutaj właśnie ten. Może być to przyczyna, dlatego że ta płytka wyraźnie tutaj jest, jest wyraźnie nadpalona przy tym elemencie. No sprawdzę, co to za element i spróbuję go wylutować i znaleźć jakiś odpowiednik. Bo sądzę, że to jest to, chociaż z drugiej strony zobaczymy. Tutaj jest wszystko w jak największym porządku. To są te trzy piny, ten, ten i ten. Te trzy. Także za chwilę to wylutuję. No i zobaczymy, co będzie dalej. Teraz spróbuję wyciąć tutaj ten element, który Wam wcześniej pokazywałem, po to, żeby móc go łatwo wylutować. Zobaczymy zaraz, co to jest. Poszło. Nie wiem, czy będzie widać. No według mnie to to jest regulator napięcia. A tutaj chyba nic nie zobaczymy, bo to jest... Ops, może, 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 może. To coś tam się pojawia, jakiś napis. Także być może uda się to rozszyfrować i zobaczymy, co to będzie. Po wylutowaniu okazało się, że ten element to regulator napięcia sto miliamperów pięć woltów. A jakieś, nie wiem, złotówkę można go kupić. Kosztuje naprawdę niewiele. Zobaczymy tylko, czy to na pewno to, bo to nie jest dokładnie ten sam element. Jest to zamiennik, bo z takim oznaczeniem jak był tutaj już niestety nie da się dokupić. Przynajmniej ja nie mogłem znaleźć takiego dokładnie do takiego samego. Także zobaczymy. No tutaj wszedł mi całkiem ładnie.
No i udało mi się wlutować element. Może nie tak fachowo, jakbym chciał, ale myślę, że skutecznie. Od tej strony zewnętrznej wygląda to w ten sposób. No jest tutaj wlutowany element, tutaj już widać, co to jest, gdyby ktoś chciał odczytać. Myślę, że widać. No i teraz wkładam to do odkurzacza i zobaczymy, co dalej. Układ elektryczny mam już spięty, to znaczy tutaj są podpięte te dwie kostki, tamta główna, no i tam z tamtej strony jest też ten podłączone zasilanie i silnik. No i teraz będzie chwila prawdy. Masa dymu i szumu albo, albo to zadziała. No, nie wiem, nie robiłem, nie patrzyłem. Próbujemy. Najpierw lekko wkładam wtyczkę. Trochę powiem Wam, że się obawiam tego momentu, czy coś nie wybuchnie. No niestety poleciał dym, odkurzacz wprawdzie zaczął pracować, ale ten sam element uległ zniszczeniu, bo to z tego samego miejsca poszedł dymek, także no niestety w tym momencie ta naprawa się nie powiodła. Będę musiał szukać całej płytki, bo jak widać to to, że ten regulator napięcia wyleciał, to był raczej skutek, a nie przyczyna. Coś innego jest w układzie jeszcze złego, że, że niestety to się psuje. No niedobrze, niedobrze, ale cóż, poszukam w takim układzie całej płytki. No niestety, naprawa profesjonalna nie powiodła się, dlatego że no, wlutowanie tego nowego elementu, nowego regulatora napięcia nic nie pomogło. Się natychmiast po włączeniu. Także będę musiał zaakceptować, albo może inaczej, użytkownik będzie musiał zaakceptować taką naprawę trochę warsztatowo, że garażowo może lepiej, dlatego że no niestety nie da się kupić tego całego modułu, to już jest zbyt stary model, nie ma już ich dostępnych. Specjalisty, żeby naprawił ten, raczej ciężko znaleźć. Także, także cóż, podłączę na krótko dwa kabelki. Zrobię oddzielny wyłącznik, już tutaj je wlutowałem. Pasuje to wszystko całkiem dobrze tutaj w tym miejscu. Te wtyczki oryginalne zostają tak jak były w tych miejscach do płytki, także tu jest ok. Tutaj wyprowadzam tylko dwa dodatkowe kabelki, takie właśnie do podłączenia. Tutaj to jest zamknięte.
O. I teraz tutaj w to miejsce wstawię tylko wyłącznik. Wmontuję go gdzieś tutaj w tym miejscu, żeby było dobrze włączać i po prostu będzie włączany, wyłączany. No oczywiście będzie to kosztem takich funkcji jak zmiana siły ssania. Będzie pracował na maksymalnym ssaniu cały czas. No nie będzie tego ładnego wyświetlacza niestety, także nie pokażę, jak, jak on wyglądał. Czego jeszcze nie będzie? No nie będą też funkcjonować te elementy takie ochronne. To jest pewna wada, dlatego że on tutaj miał czujniki ssania na, na, na tym wężu ssącym i w momencie, kiedy jakby system widział, że tego powietrza tutaj płynie mało, to odpowiednio sobie sterował właśnie obrotami silnika, żeby go nie przegrzać, czy też ewentualnie nawet, żeby go całkowicie wyłączyć, jeśli uznałby, że, że to jest wskazane. Tak samo tutaj był czujnik jeszcze w innym miejscu podciśnienia, też właśnie dla ochrony silnika. No w tej chwili te elementy niestety nie będą już funkcjonować, ale myślę, że to będzie porównywalne z takim prostym, zwykłym odkurzaczem. Oczywiście siła ssania będzie duża, jeśli chodzi o sprzątanie, to, to nie powinno być problemu. No i teraz robimy kolejną próbę, zobaczymy, co będzie, jak podłączę to na krótko. Jeszcze nie wiem, dlatego że no, mogę zniszczyć tutaj coś w tej płytce zupełnie, bo prąd popłynie jakby w drugą stronę. Także być może coś mi tu wybuchnie, wysadzi, nie wiem. Zaraz będziemy świadkami takiego, takiego wydarzenia. Ja sobie tutaj wydzielę jeden drucik delikatny. Zobaczymy, jak to będzie, żeby nie od razu, może na pełną moc, tylko zobaczę, jak to będzie właśnie w ten sposób. No to próbujemy. Latarkę mam w kieszeni, gdyby coś. I tu uwaga, bo tu już mamy pracę pod napięciem. Zobaczymy tak na jeden drucik. Chodzi, powinien chodzić. Jest ok, nic nie wybuchło. Silnik chodzi jak potrzeba, gwiżdży jak odrzutowiec. Widać było, jak pracuje wyłącznik przy obciążeniu dwa kilowatowy. No wszystko jest ok, jak najbardziej. Także kwestia właśnie tylko tutaj zamontowania wyłącznika. Jeszcze spróbuję z miękkim startem. Być może uda się tutaj zainstalować miękki start, aczkolwiek nigdy nie robiłem tego w takich silnikach, no ale warto spróbować. Teraz dorzuciłem tutaj tak zwany miękki start. Taki dwunastoamperowy, także powinien spokojnie wystarczyć. dwa tysiące watów przez dwieście pięćdziesiąt to jest gdzieś tam w granicach dziewięciu amper. To ma dwanaście, czyli powinno być akurat. No i, i cóż, i cóż, i cóż. No i odpalamy. Zobaczymy teraz, jak będzie z tym miękkim startem.
Zadziała, nie zadziała. Mam podłączone napięcie i znowu trzeba zachować dużą ostrożność. Podziałamy pod napięciem. No i patrzymy, jak teraz będzie ruszał nasz odkurzacz. Prawda, że pięknie? I teraz też widzicie, w jaki sposób można chronić wyłączniki, bo poprzednio o iskrzy widać było, że aż osmolony jest ta złączka, ta nasuwka. Natomiast w tej chwili popatrzcie, jak jest pięknie. Praktycznie bez szarpnięć, bardzo elegancko rusza. Nawet wcale nie gorzej, jak było fabrycznie zrobione, także pod tym względem jest na pewno super. I prąd rozruchowy jest bardzo mały. To jest o wiele zdrowiej dla silnika, dla wyłącznika, dla całego układu, dla całej sieci nawet w domu, bo nie ma spadków napięć. No i o to właśnie chodziło. Także naprawa jest zrobiona w taki sposób, powiedziałbym, chałupniczo-garażowy. Tym niemniej myślę, że można mieć z tego satysfakcję. Składam maszynę i oddaję do testów, do sprzątania. No i tym sposobem odkurzacz mam złożony. Tu przybył nowy wyłącznik. Ułożymy sobie to filtr i pudełeczko. Zobaczymy, jak to będzie w komplecie działać. Jest włączony do sieci? Nie jest włączony. Włączamy do sieci. Elegancko. No i naprawę można uznać za zakończoną. Jeszcze trzeba oczywiście nałożyć tę rączkę. Tutaj. To już nie jest problem. Wszystko gra. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w kolejnym filmie.